Dubbing, dubbing, dubbing. O, fajny temat na odcinek, dubbing.
No.
Dubbing. Zróbmy taki temat teraz. W tym odcinku będzie o dubbingu, na co można podkładać głos w naszym życiu. Zaczynamy. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
W dzisiejszym odcinku spróbujemy znaleźć ma chociaż małą szyszunię, którą schował dla nas w odmętach swojej wiedzy Michaczek.
W tym odcinku pogadamy o dubbingu, o tym, jak może się wam przydać w waszym życiu, aby było lepsze niż kolegi.
Super jest. A później mówi, że mu dzieci w domu nie śpią. Po takich bajkach też bym nie usnął.
Dlaczego robimy takie głupkowate wstępy? Po pierwsze, żebyście lepiej zapamiętali te treści, więc jest to celowe działanie.
Tak.
A po drugie, żeby...
Opluli się kawką rano, jak piąta trzydzieści odpalacie sobie YouTube'a zaraz po wstawakach.
No, dokładnie. Dubbing. Czy lubisz oglądać filmy z dubbingiem czy z lektorem? Bo to jest różnica znaczna.
To jest tak, jak y, mózg mam w miarę wypoczęty, to lubię sobie włączyć y, ten... Mm, a czekaj, bo dubbing, lektor, ale jeszcze napisy są trzecie, no nie? Dubbing, lektor, napisy, no nie?
Tak, czyli ee, i, i głucho nie ma.
<laughs>
<laughs> Czyli tak, dubbing to jest jak masz mm, wiele głosów podkładanych, nie?
Dubbing to wiele...
nie?
Tak, tak.
<clears throat> Czyli na przykład, mm, że masz, niektóre te lepsze bajki już mają le- większą...
No to nie, to, to bajki dla dzieci tylko tak oglądam. A ty? Tak. Clarabella. Clarabella też była dubbingowana.
Mhm.
Znasz Clarabellę?
Nie.
Taki pierścień przekręcali i oni się pojawiali gdzieś na Słowacji wtedy.
Aha, aha. Okej.
U Franka tam na tych nakneliczkach.
Okej. Okej, okej.
No dobrze.
Czyli to dubbing.
Ciekawe, czy ktoś z was to...
Lektor, <clears throat> czyli mówisz takim głosem bardzo dostojnym.
Lektor. Czysto i tak. Tak.
Oddaj mi to. I trzecia to jest napisy, czyli oglądasz w języku angielskim Hello, this is how are you, man?
Dobrze. I trzecie? A tutaj wtedy pod spodem mówi, spotkaj się ze mną, tęsknię za tobą.
I napisy na przykład. To jest takie yy, przekleństwo, no nie? Po angielsku na F, no nie? I tam w filmie tak, no strasznie na F, a, a napisy, o kurka. <laughs> Tak samo, lektorzy często nie tłumaczą dosłownie, tylko zupełnie inaczej. No nie?
No dobrze.
Dobra, ale przełóżmy to na nasze życie, no bo nie gadamy teraz o filmach, to nie jest filmografia.
Właśnie teraz. Tak.
Film...
Chociaż żarcik z rana jak śmietana. Tylko do jakiego <clears throat> tipu nas prowadzisz, moja ty szyszunio?
Wpadnę na taki pomysł zaraz, który wam przedstawię.
Tak?
<laughs> Bo ja lubię robić analogie z różnych rzeczy, no nie? Czyli zobacz, mamy dubbing, no nie? Ile razy zrobimy dobrą minę do złej gry, na przykład, no nie?
Dobra mina do złej gry.
Czyli dobre słowa do złego zachowania, do złego nastroju.
Tak.
Masz? Co ci dolega? A, wszystko w porządku, jest bardzo dobrze, no nie?
Dokładnie. A w środku wszystko mówi jak ten aktor y, amerykańskich westernów.
Tak, czyli... Tak. Czyli,
A głowa, nie, kurczę, mam, jestem lekko niedospany.
czyli jesteś po prostu... Dokładnie.
Środek cały krzyczy, pomóż mi, pomóż.
Czyli jesteś słabym aktorem.
Jest wszystko.
Słabym y, rektorem, no.
No nie? Nie, że życie nasze czasem to jest jak, to jest czasem jak napisy do filmu takiego akcji. Jest film akcji, a my próbujemy do niego zrobić takie napisy człowieku jak z katechezy.
Właśnie, to jest fajne. Dobrze, że to poszedł. Tak. Które zmięk... i zmiękczają to wszystko, no nie?
Nie, nie, że nawet, że nie zmiękczają, tylko robią po prostu takie przyciszone, zmiękczone emocyjki z tego wszystkiego.
No właśnie.
Rozumiesz?
Teraz chodzi o to, żeby nasze życie było pełne. Dolby Surround, pięć jeden, subwoofer, Turbo Power.
Tak.
A nie tylko napisy. Po cichu, bo dziecko śpi. Włącz na fulla swoje życie.
Dokładnie. I teraz można kończyć.
<laughs> Dobra, to jest zadanie dla was. Jaką mądrość można wyciągnąć z dubbingowania z tej kwestii w wasze życie? Myślę, że to będzie pole do kreatywnych komentarzy.
Nie, bo z ekspresją emocji jest właśnie jak z chińskimi słuchaweczkami od... Ciekawe, co zrobi z tym YouTube od Xiaomi, no nie?
Odsieję.
Od, <laughs> od się...
<laughs>
Może być tak. Albo całe życie jesteś zawodnikiem, który lubi, jak mu dobrze grają przody, subwoofer lekko zarywa, żeby nie powiedzieć dupą, ale powiedzmy se nereczką i jesteś naprawdę otoczony super przestrzenią, albo masz takie dwie słuchawki jak z targu, za, cieszę się, że masz za piętnaście złotych i one ci tak harczą te takie podrabiane <laughs> AirPodsy i ten dźwięk jest taki...
Mhm. AirPodsy. Tak, chodzi o to, żebyś słuchał,
Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz.
słuchał życie pełną gębą, no nie? Tak właśnie pełnymi uszami.
Dokładnie, no nie? Tak, no bo to tak samo, żeby emocje z nas potrafiły wychodzić tak, jak wchodzą do nas porządne dźwięki albo takie.
Jaka mądrość tego tytułu.
Zatańczysz ze mną jeszcze
A Piotr się rozjuszył w tym odcinku. Okej.
raz.
Okay. Następny odcinek ty zaczniesz. Dobra, ja już kończę, bo ludzie nie wytrzymają. Życzymy wam wspaniałego dnia i mamy nadzieję do jutra. To ostatni w tym sezonie.
O, o, o. Dokładnie.
Ja byłem Goofim, a ty byłeś e, tym Sidem Leniwcem.
Przysłuniarze. No chyba to było tak.
E, dzisiaj to odcinek o dubbingu.
Jak? Super leniwiec?
Sid Leniwiec on był. Sid z epoki lodowcowej.
Aha, bo zrozumiem super leniwiec.
No właśnie. No.
Pasowałoby w sumie. No skubany jak się normalnie wpasował.
Innym głosem powiem teraz przedstawienie. Czekaj. <clears throat> Czekaj, czekaj.
Ja też. Dawaj, ty. No. Śmiało, najwyżej.
Kaczor Donald tak robi.
O kurka. Pięknie, żeś tu...
Zrobimy kiedyś odcinek yy, głosowy, no nie?
Dubbingowy?
Tak.
Tak się kończy, jak nie ma agendy. Dobrze.
No kurde. Ale się
Całe życie na chińskich słuchawkach, kuźwa.